Cześć kochani, niedługo spotkamy się na szkoleniu, bezpłatnym szkoleniu na live'ie, który poprowadzę razem z Pawłem Danielewskim, jednym z najlepszych w Polsce speców od marketingu w internecie. Ciekawa branża.
Dzięki.
I będziemy mówili, jak zbudować osobistą markę. Powiemy, jak w 8 krokach zacząć ją tworzyć, tworzyć siebie online, co myślę, że może być dla Was interesujące. I tak myślę sobie, że współpracowałem z wieloma ludźmi z Polski i z zagranicy i wynotowałem sobie 5 cech, które myślę, że mają ci, którzy mają największe zasięgi, którzy po prostu robią biznes, budując swoją markę w sieci. I wydaje mi się, że taką ważną rzeczą, którą napisałem z numerem 1, że oni wszyscy mają chęć podzielenia się swoją wiedzą, historią, kontentem z innymi. Czy ty współpracując z ludźmi, a wiem, że pracowałeś z wieloma, chociażby najlepszymi szkoleniowcami na świecie, czy oni mają ten cech?
Moi drodzy, to co teraz właściwie robimy, to jest takie przygotowanie do naszego szkolenia, do naszego live'a.
Mhm.
I odpowiadając wprost na twoje pytanie, dokładnie tak jak powiedziałeś, zauważyłem coś takiego, gdzie wiele osób, w szczególności te, które z jednej strony oczywiście zarabiają największe pieniądze, z drugiej strony te osoby, które mają największe zasięgi, taką wspólną cechą jest to, że te osoby po prostu dzielą się wiedzą.
Czy dzielić się historią?
I to jest o tyle ważne, że oczywiście część z naszych widzów, którzy będą na naszym spotkaniu live, po prostu na naszym webinarze, na szkoleniu, może się zastanawiać dobrze, ale to w takim razie, jeżeli ja bym chciał, czyli tutaj nasz widz chciałby na przykład zostać takim influencerem, youtuberem, tiktokerem, instagramerem.
Albo budować swoją firmę w necie, bo jednym z naszych szkoleniowców na kolejnym szkoleniu będzie osoba, która ma prawie milion zbudowała na swoim koncie firmowym, budując firmę od zera.
Tak. Tak. Dokładnie tak mówisz, czyli co trzeba zrobić, jakie cechy mieć i dzielenie się wiedzą, dzielenie się pasją, bo nie trzeba się tylko dzielić wiedzą, dzielenie się pasją oraz dzielenie się swoją historią. Jeżeli masz taką historię, masz ten pierwszy punkt naszego quizu odhaczony, można powiedzieć.
Ludzie, którzy mają w sobie pasję, są odbierani jako ludzie charyzmatyczni, czyli za takimi ludźmi idą inni, więc to jest też podstawowa chyba cecha osoby, która chce zbudować zaangażowaną społeczność. Charyzma.
Mhm.
Charyzma bierze się z pasji.
Dokładnie tak.
Drugą rzeczą, którą zanotowałem, jest chęć dotarcia do dużej ilości osób. Fajnie tak jak sobie mówimy, prawda? 1 na 1, 1 na 2 w spotkaniach takich towarzyskich codziennych, ale jednak przełamać się i chcieć podzielić się swoją historią z dużą liczbą ludzi. Czy masz taką historię, czy spotkałeś taką osobę?
Mhm. Tak jak wspomniałeś, zauważyłem, że oczywiście bardzo fajnie jest mówić 1 na 1, 1 do 5 osób, do 10 osób, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli już coś tworzymy w naszej firmie jakiś projekt, tworzymy jakieś przedsięwzięcie, fajnie by było mówić do jak największej liczby osób. I takim przykładem jest tutaj Nick Vujicic, który był w Polsce, mówił do 25 tysięcy osób, gdzie miałem przyjemność właśnie współpromowania tej kampanii internetowej. Do 8 tysięcy Tony Robbins, na przykład kolejna postać.
A to był stadion, tak? To było tu i teraz, czy online?
To był wtedy stadion Inea, tak się nazywał i to był.
Prawda?
I to jest...
Czyli to było rzeczywiście nie, że w necie, po prostu przyszło 25 tysięcy ludzi na szkolenie?
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
Na szkolenie.
Nie na Gwiazdę Rocka, na szkolenie.
Na szkolenie, na szkolenie. Ale żeby było ciekawiej, u nas się spodziewam też, patrząc po zainteresowaniu naprawdę dużej liczby osób na naszym live'ie. Także taka ciekawostka, jeżeli kiedykolwiek nawet będzie wam się wydawało, że a kurczę, na moje spotkanie, czy obejrzało mój film tylko 300 osób, to wyobraźcie sobie salę 300 osób. To jest nadal całkiem, całkiem spora liczba, to bardzo duża liczba.
To dobry początek.
Tak, dokładnie.
Kolejna cecha, którą sobie zanotowałem, napisałem, to może być szokujące, nie musisz być ekspertem, nie zawsze wiedza jest podstawą. Ja na swoich szkoleniach, kiedy mówię o budowaniu marki osobistej i skutecznej komunikacji, mówię ludziom, że ludzi nie interesuje, co wiesz, ale na ile się tym przejmujesz.
Mhm.
Coś w tym jest.
Dokładnie tak. Zauważyłem coś takiego, że większość z osób, która ogląda czy to webinary, szkolenia, czy myśli o tym, żeby jakieś szkolenie prowadzić, odpowiada właśnie, kurczę, ale ja nie mam tytułu doktora, wiedzy akademickiej, takiej wieloletniej, nie jestem specjalistą. Jeżeli masz wiedzę, w jaki sposób możesz pomóc drugiej osobie, to i tak masz większą wiedzę niż 95% osób.
Mhm.
Pamiętajcie, że osoby w internecie czy nasi odbiorcy są w stanie nam zapłacić za to, że po pierwsze im pomagamy rozwiązać ich problem, a nie to, czy mamy tytuł doktora, czy jakiś inny tytuł.
To ja może dam taką wskazówkę, co? Dam wam taką wskazówkę, że zawsze nie myślcie o sobie. Jak mówicie do ludzi, to zawsze zastanówcie się, co mogę zrobić, żeby mój odbiorca czuł się jeszcze bardziej komfortowo.
Mhm. Aczkolwiek nie przekreślamy, tytuł doktora warto mieć. On pomaga na pewno, żeby też nie mylić.
Tak, warto mieć, tak, warto mieć. Kolejna rzecz. Napisałem, musisz być gotów na działanie w nowych warunkach. No to może być trudne, to mówimy o tym słynnym wyjściu ze strefy komfortu. Naprawdę wejście w nowe warunki, podjęcie tej decyzji i doświadczenie tego może być dla wielu trudne.
Mhm. No, na pewno występy publiczne są i mogą być takim tematem.
Bo to jest występ publiczny, prawda? To jest występ publiczny.
Jest.
Dla mnie, powiem Ci, Paweł, że występ publiczny to nie jest, że mówię do ludzi na stadionie, do firmy. Dla mnie każde spotkanie z drugim człowiekiem to jest public speaking, to jest występ publiczny, bo zawsze możemy w jakiś sposób zbudować swój wizerunek w oczach drugiego człowieka.
Mhm. Moim zdaniem ważne jest to, abyśmy się nie skupiali na sobie, czy jak zostaniemy odebrani, co sobie inni pomyślą. Jak widać, ja mam jakąś tam nadwagę i tak mogę przemawiać do wielu osób i jest okej. Przynajmniej z mojej perspektywy. Daj, tylko ci dokończę.
Ale jest charakterystyczność, to też mówimy może o komunikacji, chociażby Jurek Owsiak, prawda? Można powiedzieć, o, osoba, która się zacina mówiąc, to czy może występować w mediach?
Tak.
Właśnie dla mnie to tak jak budowanie osobistej marki, ten wyróżnik, Jest ważny, wyróżnik, więc bądźmy sobą, bądźmy inni, miejmy swój charakter, to zawsze jest doceniane przez odbiorców.
Tak. I pomagajmy innym.
Też jakbyśmy szkolenie prowadzili, teraz tak się czuję.
Tak. <laughs> I pomagajmy, słuchajcie, innym. Pamiętajcie, że tak jak mówiliśmy wcześniej, inne osoby po co przychodzą do nas na szkolenia, po co przychodzą oglądać nasze materiały wideo, bo chcą jakąś wartość uzyskać. Tak długo jak przekazujecie jakąś wartość, jakieś ciekawe informacje, dzielicie się swoim życiem, które jest interesujące dla innych, tak długo te osoby będą za wami podążały.
Podoba mi się to Twoje słowo, Paweł, wartość, przekazywanie wartości, bo po prostu dlaczego ludzie, tak zastanawiam się, dlaczego ludzie przychodzą na szkolenia, dlaczego są pełne sale, 25 tysięcy osób na stadionie. Ja myślę, Paweł, że ludzie lgną do miejsc, które mogą zmienić ich życie, które mogą ulepszyć ich życie, pozwolić im wejść na wyższy level. I to jest bezcenna wiedza, ale też ta magia jednak spotkania z drugim człowiekiem, który do nich mówi na żywo, bo przecież to, co na przykład my tak mówimy trochę z głowy, to moglibyśmy wam wysłać mailem, ale nie, wy jesteście, bo chcecie być z nami i to jest ta magia.
I akurat jest bardzo dobra okazja, dlatego że zanim tutaj ten ostatni punkt Wam zdradzimy, dlaczego robimy ostatnio te nagrania, dlaczego dzielimy się z Wami właśnie wskazówkami, ponieważ odnośnie dużych, ciekawych spotkań z dużą ilością wartości i ciekawymi postaciami będziemy organizowali specjalne szkolenie live, także jeżeli się jeszcze nie zapisaliście, obok tego materiału można kliknąć, zapisać się, odebrać tam dostęp. Jest to oczywiście w 100% darmowy, wystarczy kliknąć i po prostu być razem z nami już niebawem o godzinie 20. Po kliknięciu otrzymasz szczegóły wszelkie, także zapraszamy serdecznie. Warto tym bardziej, że jest to seria spotkań na żywo z praktykami, z osobami, które mają wiedzę.
Które osiągnęły sukces, mają milionowe zasięgi, które zbudowały online firmy, które potrafią też zachęcić Was do podjęcia decyzji, bo chyba decyzja to jest początek naszych zmian i myślę, że to będzie dla Was ciekawe, a dla nas będzie to jest taka chęć podzielenia się doświadczeniem. I ostatni może punkt, który sobie wynotowałem, napisałem, że musisz chcieć być gotów na lepsze życie, na większe zarobki, na, nie wiem, życie z każdego miejsca na kuli ziemskiej. No, gdzieś tam musisz ten swój cel mieć przed oczami, prawda?
Czy jest to ważne z tej perspektywy, że części osób może się wydawać, że większe zarobki przy pomocy choćby internetu to jest coś bardzo prostego. Może to być dziwnie, być może zabrzmieć, ale przygotujcie się, że tworząc treści dla dużej ilości osób, wystawiacie się na opinie, na komentarze, w większości pozytywne, czasami też te negatywne, więc jakby życie troszeczkę się zmienia, chciałbym w tym kontekście powiedzieć, ale z drugiej strony więcej chyba jest jednak tych korzyści z tego i z tego, to co daje właśnie tworzenie własnej marki, marki wartej miliony, jak choćby podróże, samemu sobie ustawianie grafika, możliwość działalności.
Życie bez ograniczeń. To wszystkich bardzo korci.
Tak, życie bez ograniczeń. Dokładnie.
<laughs> Życie bez ograniczeń. O tym będziemy Wam mówili.
Zapraszamy w takim razie. Mamy nadzieję, że to będzie dla Was ciekawe spotkanie, a my się już cieszymy, że będziemy mogli podzielić się swoim doświadczeniem. Mamy skromną nadzieję, że będzie to dla Was przydatne.
Dokładnie tak. Zapraszamy, kliknijcie, zapiszcie się i do zobaczenia podczas spotkania.
Do zobaczenia, cześć.